Zaczynamy, dzień dobry, dobry wieczór. Yy,
Z tej strony Vuhaj, który ma jakieś takie troszkę dziwne ruchy rękami, i Sarlen, którego ci pilnuje.
tak. Tak, Sarlen Shiva, yy, Vuhaj Chris. I idziemy. A to jest Resident Evil pięć. O, gotowe, gotowe. V. To się źle skończy.
Może nie. Może będzie tam dane żyć.
Tak, szczęśliwie. <laughs> Du, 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 du. O, nie topery, nie topery. Oj, zabiłem chyba.
Nie strasz mnie.
No, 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 dzięki. Narkotyki, narkotyki wprost z Afryki. Um, a mam tylko zielone. Nie będziemy grali. O, F. Dzięki za latarkę. Ja mam latarkę. O, dzięki. A ty? A ty będziesz musiał teraz yy, strzelać.
Zginiemy.
G P S niedostępny, to ja go wyłączę, bo tylko brzydko wygląda. To może ty chcesz lampą się pobawić?
Mhm, mhm. Daję.
No, jak się to robi?
Pasję ciśnij.
Dobra. To zmienię broń może na jakąś fajną. Z doładuję ammo. Mam tylko osiem amunicji, więc będzie zabawne. Prawo, lewo, lewo, prawo. O, prawo. Dzięki. O, poczekaj. To ja sobie już skraftuję. Zrobię mini-crafta troszkę. O, skończył się mini-craft. O, gdzie jesteś? O, tu. Musisz mi świecić, bo nic nie widzę. Mm, halo, halo. <laughs> Jaką sapię zmieniając tą broń.
Wiesz, celując mogę też ten. Zbierać co oświetlam.
Patrz, Mudukon. One shot, one kill. Idą. O, tego nie widziałem wcześniej, wiesz?
To jest ten sam, którego, do, do którego strzelałeś.
A, to on wstał, skubaniec. Ej, zawiksował się. Szkoda mi amunicji.
Tam jest kolejny.
Spoko. Musisz świecić. Bo mi się ciężko patrzy.
Spokojnie, rozumiem. Amunicja do strzelby.
O, super, bo mi się prawie, że chyba skończyła. Skończyła. Załaduj.
G P S dalej leży.
No, dlatego go nie włączam nawet. Amerykany. F.
Idzie gościu.
Tak? Nie widzę. O. Dobra, on już nie wstanie. A może? Zmienię na pistolecik. No.
Już.
Przepraszam. <laughs> Jakie wiksy, no nie mogę. Przesunąłem cię. No, do strzelby. Jak ta gra mnie ro- rozumie. O, granat zapalający. Um, um, mam za dużo rzeczy. Mogę ci coś oddać?
Mm, zależy co. Może być.
To. Coś takiego potrzebnego chciałem ci dać.
Tam coś leży, jakaś amunicja.
Tak. Pistolet. Też się przyda. Zapomniałem, ty nie możesz biec.
Mogę.
Możesz? O, to super. To biegniemy. Tu coś się stanie. O!
Czekaj. Yy, jak tam skończysz.
No.
Albo czekaj. Ja to odłożę. I ja tam strzelę. Znajdźka znowu.
A. Oj. Oni na most chyba nie mogą wejść, wiesz? Gdzie masz znajdźkę?
Już ją zestrzeliłem.
O. Czemu nie mogłem strzelać?
Była tam po prawej.
Co po prawej?
Była, tam, tam po prawej była.
O. A, a, a. Do czego?
Yy, co do czego? Amunicja do pistoletu teraz.
Amunicja. Stoimy tu. Czekaj. Niech się zgrupowo znajdą. O to mi chodziło. Teraz pistolet.
Przeładuj.
No. Headshot.
Po prawej coś jest? Coś może być.
Tak, tak. One się łączą chyba, wiesz? Ja łączą się.
Eee, czekaj, ja ci odłożę tą lampę na chwilkę.
Czemu?
Bo mijasz złoto. Gdzie jesteś?
Nie, nie widziałem, tutaj. E, dużo ci to mówi, ale jestem na boku. Ale coś mnie dziabło, wiesz? Ale nie wiem co.
Wąż chyba.
Chyba. A zapomniałem, to są takie jazdy. Jeszcze syknęło przecież. O, tu jest wąż. O, zabiłem go. Jajko! Yeah!
Można zjeść.
To co, idziemy. Co to jest?
Mhm.
A, dobra. Bo tu beczkę rozwaliłem, tylko nic nie widzę. Dzięki. Pistoletos. Już nie potrzebuję do pistoletu. Mhm.
Mamy wyjście.
Tak? Tu nic nie ma, nie? To, to idziemy. O, ja ten fragment pamiętam. To będzie fajnie. Poczekaj, musimy przeładować wszystko. Gwarantuję zabawę. Trzeba się doleczyć. Mhm.
Się lecz. Się lecz, jak to wyszło.
Dobra. I trzeba teraz...
Tą latarnię mam przenieść?
Nie, nie będzie już potrzebna.
Jesteś pewny?
Tak.
Mam przejść, tak?
To się, to się nie, to się nie spadnie chyba.
To przestań kręcić.
Wolę kręcić dalej. Czemu nie przeszedłeś?
Mówię, że się nie zamknie.
No ale możesz przejść. Ej, biją mnie.
Ciebie?
Tak.
Myślałem, że mnie będą bić.
No mówiłem, że będzie jazda. Łeb mi pęka, dostałem, achievka. Za te heady wszystkie.
Kurczę, nie przestrzelę przez to nawet. Co chciałem teraz zrobić?
E, tam jest gdzieś przekrętło?
Dobry Boże.
Jest coś.
No ja znowu kręcę, może się uda.
Też już kręcę, możesz puścić tam swoje chyba.
No.
Wszedłeś?
Wezmę, wezmę latarnię na wszelki wypadek. Cofnę się. Bo tutaj teraz będzie jazda, wiesz? Teraz będą atakować.
Mhm.
Pod którym ja ten granat miałem?
Fajerwerki!
Skąd ty tu się wziąłeś?
To.
Ten typ. Ej, zdeptałem go, no. O.
Co, coś z tyłu idzie?
Ta, z tyłu się pojawił. Ej, od tyłu! Ej, no!
Żyjesz tam?
Od tyłu nam wychodzą, wiesz? Jak to możliwe?
Nie wiem.
Muszę się wyleczyć troszkę.
A masz czym?
Mam granat... Nie. Możesz mnie wyleczyć? O, dzięki. Tyle mi styka.
Lep lepiej nie będzie.
No, odblokowano osiągnięcie, fajerwerki. Zaraz kolejna fala będzie.
Nie dobijaj mnie.
E, maszynówka.
Cie. Idę.
Tu.
Właśnie, przeładuj.
Tu coś leży. Flashbang!
O, to dobrze.
Musimy wchodzić na górę teraz powoli chyba.
Tak, wiem, wiem. Będą kolejni koledzy.
Dobra, damy radę.
Eee, ja pokręcę, dobra?
A po co ty chcesz kręcić jeszcze?
A właśnie, zapomniałem, dobra. A, nie ogarniam. Hmm. Idziemy, idziemy.
Wezmę sobie trochę do pistoletu.
Dobra.
A to masz kolejną amunicję do pistoletu.
Co?
Mówię, że masz tą amunicję do pistoletu, możesz sobie wziąć, jeśli chcesz.
Nie, tutaj znalazłem.
Właśnie o, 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 o tej mówiłem.
A, nawet nie wiem. <laughs> Hmm. Dobra, ziółko. Nie, nie to.
Masz, nie masz go z czym złączyć.
No nie mam, nie mam. Ale będę miał. F. Kasa. Mhm.
Daj co...
Dobra.
Niedostępny. Czekaj, nie idź tam jeszcze.
O, o. Dobra, poradzę sobie.
Dobra, to ja chwilkę pobiegnę, tam może to, to, to chyba coś jeszcze będzie wyżej. Ale jak coś, to krzycz.
Czemu to nie wybucha? Akurat mi się amunicja skończyła.
I see you.
No, tutaj był kolega.
Okej. To idziemy dalej.
Mhm. Mua! <laughs> O kurde. Czekaj, mam granata. Jeszcze jeden został. Dwóch. No.
O, dla mnie. Wreszcie. No R. Nie chcę. A, bo Mike, dobra. Myślałem, że do dziesięciu jest, ale... O, zapalający.
Bierzesz? Dobra, bierzesz.
Tak. Muszę sobie tylko przestawić granaty. Teraz zapalające. Tu. Eee, weź to tu. No. Dobra. Możemy jechać. F. Hopla, bardzo ładnie. A, jeszcze V. Ach, te quick time eventy.
To jest spokój.
<laughs>
Tamte były straszne.
Pamiętasz może czas?
Yy, goddammit. Chyba osiemnaście minut.
A, to jeszcze sobie pogram. O, tu coś leży. O, do karabinu, to ja sobie wezmę. Mm, pieniądze.
Money, money, money.
Money, te.
Oj! Aktywowałem coś.
Aha.
Oh, shit.
So you must be Irving.
Wow, perceptive, aren't ya?
You think this is a joke? You're just like all the other pieces of scum terrorists.
Oh, I'm not like them. I'm a businessman with standards.
Huh.
Drop the weapon!
Or, how about you drop yours?
Batman.
Coś w tym stylu. Albo kobieta orzeł.
<laughs>
Kretyn.
Great.
Looks like Irving has a partner.
There must be something here he didn't want us to see.
What is it?
Look at this.
The oil field. That's in the marshlands.
Du-du-dum.
Delta Team, Chris here. We located Irving, but he got away.
Do you know where he went?
We think he's heading for an oil field in the marshlands.
Okay, I'm sending someone after him now. I need you two to head back this way.
Roger that.
Dobra, to jedziemy.
No raczej.
Okej.
Ja tu się lekko rozglądam. Eee... O, otwórz drzwi, kolego. O, dobra.
Wiesz, że zamiast napisu prosty ma napisane frosty? Hmm.
Ostrożnie, wiesz.
Tam jest gościu z maszynowym. No biegnij! O, ja mam mało życia, dlatego on tak biegnie. Dobra, czekaj. Jeszcze jest mało, ale już jest lepiej.
Wiesz, co ci powiem?
Nie.
Tu by się przydała snajperka, czekaj.
<clears throat> O, dzięki, dzięki.
Nie ma za co.
Tutaj. No kurde. Gro, nie troluj mnie. No.
Strzela do mnie.
Wiem. Trafiłem go. Kurczę, nie. Zabiłem go.
Jesteś pewny?
Ta. Ta, zabiłem.
Czekaj, stój tu.
Co?
Poczekaj, uleczymy się.
Aha. Nie, bo zanim ten, zanim skończyłeś mówić, to już wchodziłem. <laughs>
No, spokojnie.
Otwieram skarby. Wow.
Co jest?
Rubinie dostaliśmy. Po rubinie. <laughs> Hmm. Daleko szliśmy. <laughs> Dobra.
<laughs> Coś czujesz, to będzie potrzebne.
Nie obrócę tego bardziej. Wiesz?
Słyszę głosy. O! Znajdźka!
Jaka?
Do góry muszę wejść. O!
Jak sobie radzisz tam na górze?
Dobrze. Całkiem idealnie.
Pomóc ci?
Nie.
No i tak muszę tam wejść.
O, wziąłem coś dla ciebie.
Spoko, zaraz mi dasz.
A tam po drodze jest jakaś znajdźka, wiesz? Pod sam koniec świeci. Tylko ja nie wiem, jak to zrobić, żeby wziąć.
Gdzie ty to widzisz?
Tutaj, jak wchodzisz po drabince, wiesz, na dole. Znaczy na samej górze. Tak świeci przynajmniej. Ale...
Jak na samej górze.
No właśnie, jak wchodzisz, nie? Dobra, tu jest punkt kontrolny. Ja zapraszam panią. I tu byśmy skończyli, co? Tak?
Okej.
Dziękujemy, do widzenia. W takim romantycznym otoczeniu tutaj słonko zachodzi. W ogóle. Do zobaczenia, hej.
Okay. Trzymajcie się.